Po wczorajszym głosowaniu kierującym umowę z Mercosur do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej politycy Konfederacji i PiSu zaprezentowali ohydny festiwal kłamstw i manipulacji. W tym nagraniu czarno na białym to pokażę. Oglądajcie do końca. Wczoraj miały miejsce dwa, powtarzam, dwa głosowania w sprawie skierowania umowy z Mercosur do Trybunału Sprawiedliwości. Tego nie dowiecie się z nagrań Konfederacji i PiSu. Dlaczego? Bo prawda jest dla nich wyjątkowo niewygodna. Pierwszy wniosek, który tu w Parlamencie Europejskim został nazwany wnioskiem Hetmana. Tak, tak. Hetmana od mojego nazwiska poparło 334 europosłów. Wyniki widzicie na ekranie. Pod złożeniem tego wniosku podpisało się ponad 140 posłów do Parlamentu Europejskiego. Ale na tej liście nie znajdziecie podpisu żadnego, powtarzam, żadnego polskiego europosła z Konfederacji i PiSu. Podpisy Konfederacji i PiSu znajdziecie natomiast pod drugim z głosowanych wniosków do Trybunału. Pomysłodawcami złożenia tego wniosku byli przede wszystkim Waldemar Buda z PiS i Anna Bryłka z Konfederacji. Ten wniosek przepadł z kretesem w Parlamencie Europejskim. Wyniki widzicie na ekranie. Wniosek do TSUE autorstwa PiS i Konfederacji poparło zaledwie 225 europosłów. Żeby nie było, to ja i ogromna większość polskich deputowanych, w tym wszyscy z Europejskiej Partii Ludowej, poparliśmy ten projekt. Konfederaci oraz przedstawiciele PiS ani przez chwilę nie zająknęli się wczoraj, że ich wniosek do TSUE nie zyskał większości. Odtrąbili sukces nad projektem, pod którym nie ma ich podpisów. Ładna hipokryzja, prawda? Co więcej, żaden z przedstawicieli PiS czy Konfederacji nie raczył wspomnieć, że wniosek, który uzyskał większość, to zasługa polskiej delegacji Europejskiej Partii Ludowej. Jak na polityków, którzy tak często mają Polskę na ustach, to wyjątkowa podłość, aby celowo deprecjonować polski sukces na forum Parlamentu Europejskiego. Aby przykryć swoją nieudolność, politycy Konfederacji i PiS uderzają w nuty, że to nieistotne, który wniosek przeszedł, bo kluczowe jest to, że umowa z Mercosur została skierowana do Trybunału. Prawda jest jednak całkowicie odmienna. Otóż kluczowe znaczenie ma, który wniosek zyskał większość, bo to pokazuje, kto jest skuteczny, kto faktycznie umie walczyć o polskie interesy i potrafi zbudować w Parlamencie Europejskim większość. Gdybyśmy mieli w agendzie głosowań w Europarlamencie tylko wniosek autorstwa Konfederacji i PiS, to umowa z Mercosur nie zostałaby skierowana do Trybunału Sprawiedliwości. Kropka. Tu nie ma żadnych wątpliwości, bo to jednoznacznie pokazują wyniki głosowania. W polityce liczy się skuteczność, a skuteczność w Parlamencie Europejskim mierzy się tym, kto potrafi zbudować większość dla swoich projektów. To elementarz działania w polityce. Konfederacja i PiS w tym względzie całkowicie się wczoraj skompromitowały.
Zapytacie, dlaczego tak się stało i dlaczego wniosek PiS i Konfederacji nie uzyskał większości. Odpowiedź jest prosta. Znajdziecie ją m.in. w mediach społecznościowych pani europoseł Anny Bryłki. Dzień przed głosowaniem wniosku do TSUE, zamiast spotykać się z różnymi posłami i namawiać ich do poparcia swojego wniosku, zamiast ciężko pracować nad budowaniem większości, to ona biegała i kręciła filmiki na protestach rolniczych, aby się lansować i zyskiwać lajki. Protesty rolnicze oczywiście były słuszne i potrzebne. Dziękuję wszystkim rolnikom, którzy brali w nich udział i budowali presję na europosłów. Ale dzień przed głosowaniem kluczowych projektów właściwym miejscem europosłów były korytarze parlamentu, a nie ulica. W tak ważnym momencie każdy rozsądnie myślący polityk wybierze ciężką pracę, spotkania i rozmowy, a nie lans i fajerwerki. To dobitnie pokazuje, że politycy Konfederacji nie mają bladego pojęcia o tym, jak się prowadzi skuteczną politykę. Europosłowie Konfederacji to osoby nastawione na pajacowanie, których nikt w Parlamencie Europejskim nie traktuje poważnie. Niestety można nad tym tylko ubolewać. Co więcej, pani Anna Bryłka łgała w żywe oczy, sugerując w absurdalny sposób, że PSL i KO chcą utrącić wniosek o skierowanie umowy z Mercosur do TSUE. To wyjątkowa podłość. Nie wiem, jak bezczelnym trzeba być, aby w tak perfidny sposób kłamać. Co w ogóle trzeba mieć w głowie, aby takie bzdury wymyślać? Tylko i wyłącznie dzięki naszej determinacji umowa z Mercosur została skierowana do Trybunału Sprawiedliwości. Konfederacja nic, absolutnie nic w tej sprawie nie zrobiła. Poniosła spektakularną klęskę w Parlamencie Europejskim, a teraz próbuje się podpisać pod cudzymi sukcesami. Jutro przedstawię wam to, w jak ohydny sposób Konfederacja manipuluje w sprawie Mercosur. Jak pod publiczkę zmienia zdanie, raz mówiąc jedno, a za chwilę drugie. Wszystko na faktach i dokumentach. A, i jeszcze na koniec, do wyznawców Grzegorza Brauna, którzy pod każdym moim nagraniem w sprawie Mercosur dają upust swoim negatywnym emocjom. Wiecie, jak wczoraj głosował wasz guru Grzegorz Braun w obronie polskich rolników? Nie wiecie. I słusznie, że nie wiecie, bo go nie było. Tak broni interesów polskich rolników i przedsiębiorców, że na kluczowe głosowanie w sprawie Mercosur nie chciało mu się przyjechać. Bardzo patriotyczne i odpowiedzialne, prawda?